Cześć! W tym odcinku Kanapy Filmowej będzie się działo. Rozpoczniemy od filmu, którego wulkaniczna atmosfera romansu z pewnością rozgrzeje każdego z Was. Następnie dojdziemy w czasie krótszym niż siedemdziesiąt dwie godziny do wniosku, że show Mam Talent jest prawdziwym skarbem, którego będziemy bronić non-stop. Dodatkowo Gabriel przygotował dla Was recenzję Jacka Stronga. Zaczynamy! Przenosimy się w czasie i mamy rok siedemdziesiąty dziewiąty naszej ery. Rzymskie miasto Pompeje znajduje się w rozkwicie i na pozór nic nie zapowiada nadchodzącej katastrofy. Milo, niewolnik i gladiator, przybywa do miasta, by stoczyć walkę, która może dać mu wolność i prawo do ubiegania się o rękę ukochanej Flawii. Jego szanse są nikłe, bo dziewczyna została już przeznaczona rzymskiemu generałowi. Wkrótce potęga natury odmieni losy wszystkich mieszkańców Pompeji. W czasie, gdy Wezuwiusz wybucha, Milo musi wydostać się z areny i uratować swoją ukochaną. W tym czasie Pompeje są zalewane śmiercionośną lawą. Agent C I A Ethan Runner dowiaduje się, że jest śmiertelnie chory, dlatego właśnie postanawia odbudować swoje relacje z żoną i córką. Jednak emerytura nie jest mu pisana, ponieważ, y, dostaje kontakt od innej agentki, tak by włączyć się do sprawy, która jest dość nietypowa. Jeśli w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin namierzy i zlikwiduje niebezpiecznego przestępcę, dostanie lekarstwo, dzięki któremu uniknie śmierci. Podczas całej akcji Ethanowi towarzyszy córka, która jest niesforną nastolatką, nie oszukujmy się, ale non-stop przeszkadzającą Ethanowi w wykonywaniu obowiązków.
Why did you leave me and Mom?
There's no easy answer.
Masz Talent to poruszająca komedia o tym, jak spełniają się nawet najbardziej nierealne marzenia. Oparty na prawdziwych wydarzeniach film opowiada historię niezdarnego Paula Pottsa, od pełnej przeciwności losu młodości do udziału w brytyjskiej edycji programu Mam Talent.
I got teased and bullied. It was a seemingly endless drama full of singing and violence, kind of like an opera.
Tym legendarnym występem wzbudził sensację wśród widzów oraz internautów na całym świecie.
The opera of my life. three hundred pounds to the winner.
What are you wearing? My God, he swallowed Pavarotti!
I think I am only truly happy when I'm listening to you or singing opera.
What is that?
Some talent competition where the best performer in Britain gets a hundred thousand pounds.
We'll do it.
Przenosimy się w czasy drugiej wojny światowej. Na polecenie Hitlera naziści grabią największe dzieła sztuki. Wśród nich arcydzieła Michała Anioła i Leonarda da Vinci. Dekretem prezydenta Stanów Zjednoczonych kilku skromnych historyków musi przekształcić się w grupę agentów do zadań specjalnych i na własną rękę odnaleźć i ocalić zrabowane skarby kultury.
The Nazis have been stealing art out of Warsaw, Amsterdam, Paris. I'm to put a team together and try to protect what's left and find what's missing.
Porzucają wszystko, czym do tej pory żyli i wpadają w wir działań wojennych.
Monuments, man. Signed by Roosevelt. How many men? For now, six.
W filmie między innymi występuje George Clooney, Matt Damon oraz John Goodman.
Well, with you it's seven. Aren't you a little old for that? Yes.
Welcome to the war, Sergeant.
Bloody hell. We're gonna go through basic in England. Basic training. Oh, boy.
Nice right here.
Agent federalny Bill Marks ma za zadanie bronić bezpieczeństwa pasażerów linii lotniczych. Nie znosi latać, a swoją pracę traktuje jako zło konieczne. Ale dzisiejszy lot będzie daleki od rutyny. Chwilę po starciu na jego szyfrowany telefon przychodzi wiadomość z żądaniem stu pięćdziesięciu milionów dolarów okupu. W przypadku odmowy co dwadzieścia minut będzie ginąć pasażer. Wkrótce jednak okaże się, że nie chodzi o pieniądze. Stawka jest znacznie wyższa.
Ladies and gentlemen, welcome aboard our non-stop service from New York to London.
You fly much?
All the time, actually.
I'm not hijacking this plane.
He's not our spy.
David, who is he? Jack Strong, sir.
Film Władysława Pasikowskiego to opowieść oparta na faktach autentycznych. Gdzieś w jej tle majaczy prawdziwa historia dwudziestego wieku, ale nie ona odgrywa pierwsze skrzypce. Ten zaszczyt przypadł Marcinowi Dorocińskiemu, który gra dobrze, nawet bardzo dobrze, czego niestety nie mogę powiedzieć o całej obsadzie. Z drugoplanowych ról przekonał mnie do siebie tylko marszałek Kulikow. Była to jedyna postać, którą nazwałbym autentyczną. Film trzyma w napięciu i potrafi czasami zaskoczyć. Nie ogląda się go generalnie jak polskiego kina, bo aktorzy co chwilę używają języka rosyjskiego i angielskiego.
W obsadzie również zauważymy kilka obcych nazwisk. Muszę pochwalić charakteryzację i montaż. Dzięki tym dwóm efektom udało się uzyskać bardzo, ale to bardzo dobre wrażenie czasów zimnej wojny. Czegoś w tym filmie jednak mi brakowało. Z punktu widzenia polskiego widza jest to jednostronne bardzo ujęcie historii Kuklińskiego. Film nie pozostawia pola do dyskusji i jasno daje do zrozumienia, że pułkownik to po prostu bohater. Dla mnie siedem na dziesięć punktów i to z dużym kredytem zaufania, bo wydaje mi się, że mogło być z tego trochę lepsze kino, gdyby udało się trochę inaczej obsadzić główne role. A Dorociński? Marcin Dorociński błyszczy w tym filmie. Wtedy, kiedy jest na ekranie sam.
To już wszystko w naszej kanapie filmowej. Mam nadzieję, że emocje, które towarzyszyły przez cały program, będą Was trzymać do samego końca, czyli do napisów końcowych naszego programu. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia już wkrótce.